Zapraszam teraz dr Katarzynę Boczkowską, Wydział Organizacji i Zarządzania Politechniki Łódzkiej. Proces kształcenia pracowników służb BHP w kontekście krajowych ram kwalifikacji i wymagań rynku pracy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. No niewiele czasu nam zostało do obiadu, więc ja chyba skupię się tylko na czterech podstawowych slajdach. Pełną treść referatu macie Państwo od strony 101 tej najgrubszej książki, więc zachęcam do lektury. Jeśli chodzi o koncepcję tego artykułu, to poniekąd ona znaczy tutaj chciałyśmy wraz z panią Martą Sikorą połączyć dwa elementy. W latach 2009-2010 też firma ego we współpracy z Politechniką między innymi realizowała bardzo duży projekt dotyczący oceny poziomu wiedzy pracodawców łódzkich, jak również pracowników służb BHP w zakresie podstawowych wymagań prawnych i dostosowania do zmieniającego się rynku. I okazało się, w ramach tych badań przebadaliśmy również 200 pracowników służb BHP i generalnie rzecz biorąc wnioski, które są zawarte w całkiem innym projekcie, innej książce, która jest również dostępna na stronach firmy ego, wnioski były porażające, bo te służby BHP okazało się, że no wykazują się dość znaczącą niewiedzą. Trudno zatem się spodziewać, by były należytym wsparciem dla pracodawców. Ustawowo, drodzy Państwo, pracownik służb BHP ma pełnić w firmie funkcje kontrolno-doradcze. Generalnie rzecz biorąc, troszkę się te role chyba pomyliły i oczekiwania pracodawców są całkiem inne. To pracodawca odpowiada za stan BHP, a nie pracownik służb BHP, chociaż takie oczekiwania są wobec niego. Więc w prezentacji i w naszym artykule zawarłyśmy z koleżanką kilka no, takich wyników badań, jeśli chodzi o poziom niewiedzy kadr BHP. W związku z tym, że się zmieniły wymagania kwalifikacyjne dla pracowników służb BHP, dzisiaj, drodzy Państwo, jakby ścieżka kariery BHP-owca to może tak bazować na 5 etapach i uwieńczeniem kariery zawodowej będzie tytuł głównego specjalisty do spraw BHP. Jednak, żeby być tym specjalistą, to, drodzy Państwo, oprócz doświadczenia zawodowego w postaci 5 lat pracy, jeszcze potrzebne są ukończone studia wyższe z zakresu czy ze specjalności bezpieczeństwa i higieny pracy. Kiedyś tak nie było. Te nowe zmiany zawarte w rozporządzeniu w sprawie służb bezpieczeństwa i higieny pracy już definitywnie jakby skończy się okres przejściowy i w połowie roku 2013 w zasadzie z rynku pracy powinni zniknąć BHP-owcy, którzy uzyskali uprawnienia kwalifikacyjne na starych zasadach, na podstawie kursu dla służb BHP. A tylko ten rynek usług zewnętrznych, bo taki w głównej mierze funkcjonuje, no musi być świadczony czy realizowany przez absolwentów studiów, czyli osób z wykształceniem wyższym.
No i jako że ten pierwszy projekt ujawnił duży poziom niewiedzy kadr BHP, elementarnej niewiedzy w zakresie podstawowych wymagań prawnych i w kontekście tego, że właśnie na Politechnice Łódzkiej jesteśmy w trakcie tworzenia nowych programów szkolenia opartych właśnie o efekty kształcenia, o których była mowa w pierwszej części, to ten artykuł jest próbą połączenia tego, czyli w efekcie końcowym stworzyłyśmy z koleżanką tabelę, która by pozwalała no jakoś ocenić poziom kwalifikacji, wiedzy, kompetencji przyszłych służb BHP. Jeżeli, drodzy Państwo, zerkniemy na... Prawo też się zmienia i zgodnie z klasyfikacją kodów i specjalności, w zasadzie obowiązującą od 2010 roku, mamy trzy kody dla zawodów związanych z BHP. Jest to specjalista, inspektor, czy też zawód szkolny, technik bezpieczeństwa i higieny pracy. Tak więc jakby może to szkolenie, kształcenie kadr BHP odbywać się na kilku poziomach. Jeżeli odniesiemy to do 8 poziomów krajowych ram kwalifikacji, o których mówił pan Saryusz-Wolski, widzicie Państwo, że jeśli chodzi o technika BHP, to byłby to poziom PRK poziom 4. Natomiast jeśli chodzi o studia wyższe, to można kwalifikację BHP-owca uzyskać po skończeniu studiów inżynierskich. Takie studia są realizowane chociażby u nas na Politechnice, to jest nowy kierunek inżynieria bezpieczeństwa pracy, czyli byłby to poziom, proszę Państwa, 6, albo też może to być stopień drugi, studia magisterskie o specjalności BHP, poziom 7. I tutaj jeszcze jest ogromna grupa, rzesza osób, które mogą uzyskać uprawnienia służb BHP na podstawie studiów podyplomowych. Ja tylko zerknę, przeskoczę trochę. Ja tylko chciałam Państwu pokazać, że w grupie tych naszych badanych, zerknijcie, drodzy Państwo, że 40% to są BHP-owcy, ale absolwenci studiów podyplomowych. I z tymi studiami, czyli to w zasadzie ta grupa zalewa obecnie rynek pracy. I z tymi studiami podyplomowymi też jest sporo, sporo problemów. Ja zachęcam Państwa na koniec, bo już tutaj mam sygnał, że powinnam kończyć, do analizy tabeli, gdzie mamy zaproponowane kwalifikacje, wiedzę, umiejętności, kompetencje, jakie powinien posiadać pracownik służb BHP. A przechodząc już do ostatniego slajdu, tu są te niedoskonałości z wyników badań. Drodzy Państwo, wracając jeszcze do studiów podyplomowych, to proszę zwrócić uwagę, że wobec braku jakichkolwiek minimalnych standardów dla studiów podyplomowych, Ta kadra, która jest wypuszczana, która zalewa rynek pracy, ma zgoła odmienne umiejętności, kwalifikacje. Nikt tego nie weryfikuje, nikt tego nie sprawdza, a nasze badania jakby odsłoniły całą prawdę. Więc miejmy nadzieję, że stworzenie krajowych ram kwalifikacji no, w jakiś sposób to usystematyzuje i fakt, że dana uczelnia będzie wystawiała świadectwo ukończenia studiów podyplomowych i z opatrzonym numerkiem, jeśli chodzi o poziom krajowych ram kwalifikacji, no, spowoduje, że podobne badania, gdyby były przeprowadzone za lat 5, no to już pokażą znacznie wyższy poziom wiedzy kadr BHP. Dziękuję.
Żeby badania pokazywały wyższy poziom, to życzymy sobie tego w każdym zawodzie. Proszę Państwa, udało nam się zakończyć tę sesję. Referaty były bardzo różnorodne, ale też celowo zostały dobrane tak, żeby pokazać, że w zasadzie nie ma zawodu, nie ma grupy zawodowej, gdzie nie mówilibyśmy o kwalifikacjach, kompetencjach, gdzie również nie mówilibyśmy o kompetencjach osobistych i społecznych. To są ważne tematy i kształcenie tych umiejętności jest bardzo istotne na każdym etapie życia człowieka. Ja dziękuję Państwu za tą sesję. Zapraszam teraz Bożenę Ziemniewicz i Adama Sikorę na podsumowanie konferencji. Dziękuję.